Był to początek lat dziewięćdziesiątych, gdy do polskich domostw trafiały pierwszonapływowe fale ośmiobitowych tajwańskich gier telewizyjnych, cechujących się prostotą obsługi oraz liczebnością gier na poszczególnych kartridżach. Przez ręce zapalonych graczy tamtego okresu przechodziło mnóstwo różnego rodzaju kartridżowych składanek, zawierających zazwyczaj garstkę gier powtarzających się bez końca, co miało na celu zachęcić potencjalnego klienta do zakupu poprzez liczebną numerologię na etykiecie. W pamiętnej historii polskiego Pegasusowca zapisało się zaledwie kilka składanek, co automatycznie podniosło ich wartość rynkową, przeobrażając pirackie kartridże w przedmioty kolekcjonerskie. W obecnym czasie, pomimo nadchodzącej dziewiątej generacji konsol, wciąż spotykam się z waszymi wpisami dotyczącymi zjawiska chęci powrotu do pegasusowej przeszłości, z zapytaniami, w jakiego Famiklona najlepiej się zaopatrzyć oraz czy mogę polecić jakąś dobrą, tanią składankę. Warto ogłosić, że nasi starzy, dobrzy chińscy inżynierowie wciąż twardo siedzą w ośmiobitowej famiklonowej technologii, tworząc najwymyślniejsze gry oraz konsole wspierające sześćdziesięciopinowe kartridże, dopasowywując je pod obecnie panujące standardy. Mieliśmy już nieraz do czynienia z owocami ich przedsięwzięcia, dzisiaj jednak skoncentrujemy uwagę na składance Forever Games of N E S osiemset pięćdziesiąt dwa w jednym, będącą kompilacją, która może zainteresować niejednego posiadacza Famiclono PlayStation Pegasusa. osiemset pięćdziesiąt dwa w jednym to składanka mieszcząca niemalże połowę biblioteki gier z Famicoma oraz N E S-a i jest to najpotężniejsza kompilacja, z którą kiedykolwiek miałem do czynienia w postaci utworzonego kartridża. Na sześćdziesięciopinowej płytce znajduje się sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci, wypełnione po brzegi grami współpracującymi z przeróżnymi maperami, co tworzy bibliotekę tytułów pochodzących z wczesnego, jak i zarazem późniejszego okresu wydawniczego. Menu wyboru gier zostało podzielone na dwie odrębne składanki, czterysta pięć w jednym oraz czterysta czterdzieści siedem w jednym. Przełączanie pomiędzy nimi jest możliwe poprzez wciśnięcie przycisku Select. Biblioteka skrywa potężną gamę popularnych gier z Famicoma oraz N E S-a, nie brakuje również romhacków, jak i nieoficjalnych wydań. Pocieszającym będzie fakt, że gry z Famicoma posiadają nałożone fanowskie tłumaczenia na język angielski, natomiast gry z Nintendo Entertainment System to wydania z regionu N T S C. Jest również zamieszczonych kilka ekskluzywów dla regionu P A L, jednak ze względu na regionalne różnice niektóre z tych gier mają problem z poprawnym działaniem, jak na przykład Aladdin czy Asterix. Autorzy tej kompilacji zamieścili również gry wykorzystujące specjalne akcesoria takie jak pistolet świetlny, Power Glove, Power Pad, Rob the Robot oraz Miracle Piano. Niestety poprzez brak posiadania odpowiednich akcesoriów niektóre z tych gier mogą okazać się całkowicie niegrywalne.
Ponieważ jest to tylko chińska składanka, narażeni jesteśmy na powtórki zamieszczonych gier. Jest ich w sumie coś około czterdziestu, jednak są to wersje nieco odmienione od oryginału poprzez fanowską społeczność. Jako przykład podam grę Metroid, pozycja numer dwieście czterdzieści dwa, jest również Metroid Mother, pozycja numer dwieście pięćdziesiąt. Na tej kompilacji odnajdziemy no prawie kompletną listę dwudziestu trzech gier wykreowanych w stajni Codemasters, począwszy od Micro Machines, przechodząc poprzez wszystkie części Dizzy'ego, a na Big Nosach kończąc. Chińczykom jakimś cudem umknął zaledwie jeden tytuł, Firehawk, który dobiłby do pełnego kompletu. Kolejnym łakomym kąskiem będzie wieść o zawartych klasykach znanych z kartridża sto sześćdziesiąt osiem w jednym, takich jak Tetris, Super Mario Bros. Czy Contra. Ponadto są dwie części Castlevanii, Zeldy, Mega Man, DuckTales, Battletoads, Final Fantasy część pierwsza, druga oraz siódma, a na dokładkę dochodzi famiklonowy bootleg Pokémon Yellow. Wiele z tych gier byłaby całkowicie niegrywalna, gdyby nie możliwość podtrzymywania zapisu stanu gry i pomimo tego, że jest to bardzo ograniczona funkcja, to działa. Należy jednak przy tym pamiętać o jednej bardzo istotnej rzeczy. Na kartridżu znajdują się aż pięćdziesiąt trzy gry korzystające z opcji zapisu. Uruchomienie jednej z tych gier z miejsca wykasuje zapis, który wcześniej był utworzony dla innej gry, co znaczy, że mój save Zeldy zostanie wykasowany w momencie, gdy uruchomię Final Fantasy siedem, lecz pozostanie, gdy będę chciał zagrać w Contrę lub Super Mario Bros. To bardzo surowe rozwiązanie jak na dwudziesty pierwszy wiek. Chińczycy jeszcze nie ogarniają tego tematu jak należy, najwyraźniej trzydzieści lat w tej branży to wciąż za mało. Kartridż testowałem na kilku z moich konsol i najgorzej wypadł R S trzydzieści pięć, mający problem z uruchomieniem sporej ilości gier. Stary Pegasus, Famiclone H D oraz kieszonkowy Game Pocket bez problemu umożliwiają granie we wszystko, za wyjątkiem kilku glitchujących się europejskich ekskluzywów. Nie po raz pierwszy miałem okazję przekonać się o tym, że poprawna funkcjonalność kartridża zależy od posiadanej przez nas konsoli, dlatego posiadam ich kilka, w szczególności na takie specjalne okazje. Kartridż kosztował mnie pięćdziesiąt pięć złotych, za co otrzymałem złotą czwórkę, złotą piątkę, sto sześćdziesiąt osiem, a nawet więcej w jednej kompilacji. I to dzięki tej składance odkryłem grę z Chuckiem Norrisem.